Siemano wam wszystkim, tutaj Rizzo, no i zapraszam do oglądania mojego kolejnego odcinka, już czwartego z serii Zagrajmy w AngryBirds. Yy, ja trochę poprzechodziłem sobie tych y, rund, nawet do tej dojdziemy może dzisiaj i... No i nic, bo <laughs> teraz coś źle powiedziałem. Ostatnio skończyliśmy na trzynastej, więc teraz, więc teraz zaczniemy na czternastej. I otrzymaliśmy y, takie ptaki jak papugi, one gdy je wystrzelimy, no tak jakby y, wypuszczają jajko. Powiem tak. I niszczą, taka ich jest pożyteczność. A więc możemy zacząć grę. Wczoraj nie pojawiły się odcinki, bo nie miałem zbytnio czasu na kręcenie, więc dzisiaj trzeba to odrobić. Okej. <clears throat> No i mamy czternastą rundę zaliczoną. Okej, na next runda. Jak wiecie, rok dwa tysiące trzynasty to będzie rok wydania dwóch zajew fajnych gierek, które nazywają się Battlefield cztery i G T A pięć. G T A pięć ma wyjść we wrześniu prawdopodobnie na P C ty, a Battlefield cztery w jesień tego roku, ale to chyba na konsolę dopiero. Na Xbox trzysta sześćdziesiąt i na P S trzy. Tak czytałem, że ma wyjść. <clears throat> Więc na pewno już dużo fanów czeka na tą grę. Ja też bym chciał tę, ją sobie zakupić, no ale nie wiem, czy mi procesor pozwoli. Bo też nie mam zbytnio dobrego mojego procesora. Oczywiście zapraszam też serdecznie na mojego Skype'a, oczywiście nazwę podam w opisie. Spieprzyłem rundę, powiem tylko to. Kurde, ta runda jest tak trudna. Wiem, przesuń jakoś. Dobra, czekajcie, bo teraz to wyszło. What the fuck. Okej. To już była piętnasta czy czternasta? piętnasta. szesnasta. Uuu. Okay, następna runda.
No i to był teraz fail. Tak powiem. To trzeba każdą po kolei. <sighs> Głupia myszka moja, kurde, nie łączy. Sama klika i psuje całą grę. Eee. Znowu nie wyszło. Oczywiście jak mi nie pójdzie jakaś runda, to ja zastopuję nagrywanie i tak powiem, że spróbuję przejść poza nagraniem. O, nawet tak nieźle, bo tu coś poszło. Okej. Okej. siedemnasta runda zaliczona. <clears throat> Tu chodzi na pewno o to, żeby zbić te bile i żeby tu, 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 tu je trafić. Runda, to jest, runda jest dosyć łatwa, nawet tak powiem, bo nie wystarczy tu się wysilać, bo wystarczy tak nie za bardzo trzeba się nad nią wysilać, chyba że nie trafimy. To jest problem. To jest ten problem, że teraz yy, trochę nam źle poszło. Super. Czyli nie przejdziemy. Fail. O, nawet jest dobrze, bo wystarczy, aby w nią trafić teraz. No i mamy następną rundę zaliczoną. <clears throat> Spróbuję jeszcze dzisiaj nagrać yy, odcinek z, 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 z tego dalej. Z G T A. Opa. No i następna runda zaliczona. Teraz chyba trudna, o ile się nie mylę. No. A, to jest ta runda. Co mi w ogóle nie idzie. Nie lubię jej w ogóle. Chwilka, na pewno trzeba... W... Kurwa. <laughs> Jak ja nie lubię tej mojej myszki.
I nie łączy. I teraz na pewno trzeba trafić w tą tu. U? Yeah. Oh. Tego prosiaka to trudno zbić. Z tą rundą też miałem problem. Ho. Ho, ho, ho. Eee. Super. Chyba się... <laughs> Dlaczego? Akurat ta myszka musiała trafić do mnie. No nie. <laughs> Kurde, ten prosiak. No nie wierzę, znowu. Nie można jej pierwszej wziąć. Szkoda właśnie. Fajnie jakby dali taką opcję wymieniania, yy, wybierania jakąś, jakim ptakiem chcemy, chcemy wpierw strzelić. Z tego bym się bardzo ucieszył. Hrrr. Ale lamie. U? Czemu ja tu już tym strzeliłem? Nie. Ale fajnie. Jest. No i tak się skończyła druga część epizodu pierwszego. Ho, ho. Nasze jaja. A my ich kurna nie oddamy. I to jest trzecia część epizodu pierwszego. A więc tak, dwie rundki jeszcze może.
Ja mówiłem, że dodali nam T N T. Ale to super jest zaprojektowane. Tylko, żeby to jeszcze zadziałało. Okej. Nie. <laughs> Czemu ja to robię? Fajnie to autorzy zaprojektowali tak, żeby to wszystko po kolei tak szło. A my znowu sfailowaliśmy misję. Sru. Ten popcha tego kamienia, ten tego i ten tego i przeszliśmy, jest! Pamiętam, że na telefonie nie miałem takiej rundy. Chyba że jeszcze nawet nie zacząłem tej trzeciej części. A z telefonem popstrykam. O, dwie gwiazdki. Ale fajne. Ale super. <laughs> U. A nas w kicia zrobili teraz. Aha, to... Hu. Ale żebym teraz coś zepsuł. Tak bym na tym zaraz skończę ten odcinek. Ostatni raz i spróbujemy to przejść.
Jak nam się nie uda, to nie. Czy nam się nie udało? Dobra, ja na tym kończę odcinek. Myślę, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania moich poprzednich. O, następnych. Subskrybujcie mnie, komentujcie, oceniajcie, mówcie, co mam poprawić. Yy, no i na razie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.